Siemandero, dzisiaj będziemy zamawiać maczka, mój tata chce, mój kuzyn i ja. No i będzie wszystko to na kalkulatorze, kalkulatorze wpisywać, ile to razem wyjdzie. Okay. To nawet pytam się, co mama chce. Wybierz sobie, masz. Tak, tu się naciska, tu. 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 To chciałaś, mamo. Dobra, masz. Tu. Daj mi telefon. Dobra, zamawiamy to. jedenaście i sześć groszy wyszło. To po co mam? jedenaście przecinek sześć plus. Dobra. Tata chciał. Co to on chciał? Yy, a tak, tego chciał. Big. Spytam się, powiększony czy zmniejszony? Powiększony. Na pewno weźmie. Chcesz powiększony czy zmniejszony? Powiększony to jest trzy złote. Jeszcze dodatkowo. No, oczywiście powiększony. Sałatka, frytki. Okej, chciał sałatkę. Oczywiście, no, Coca-Cola. Nie. Masz. Tak tu się naciska. Okej. Okej. Wyszło dwadzieścia dziewięć sześćdziesiąt osiem groszy. dwadzieścia dziewięć, tak? dwa, dziewięć i sześćdziesiąt dziewięć groszy?
Mój kuzyn chce Happy Meala. Wszystko powiedział mi, co chce do Happy Meala, to mu zamawiam. Tu jest Happy Meal. Tak, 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 tak. No i mamy. Wyszło nam razem dziewiętnaście złotych siedemdziesiąt trzy groszy. Okej, i teraz moje zamówienie. Moje takie niedrogie. No i oczywiście mój ulubiony. Bum! Powiększony. Abior. Dobra. Dobra, bierzemy. Bardziej się opłaca. Okej. Wyszło razem za te opłaty dwanaście osiem groszy. Dobra. Co ja powiem? Wyszło siedemdziesiąt złotych siedemdziesiąt sześć groszy. Dał mi siedemdziesiąt jeden złotych, to będzie napiwek. No i to wszystko.